Zawsze możemy ich zakablować.
To jest historia uniwersalna i o dziwo, być może dla niektórych tutaj właśnie, nie wiem, odbiorców, dziennikarzy, komentatorów, ci ludzie tam za granicą, głównie no, myśmy to w Ameryce pokazywali, w Toronto i w Chicago, że oni nie do końca jakby ten film odbierają jako taki Holocaust movie. Dlatego, że ten film w gruncie rzeczy, jeśli można użyć takiego słowa w przypadku zagłady, bardzo subtelnie pokazuje tę całą ikonografię holokaustową, te druty kolczaste, to wszystko i tak dalej, i tak dalej. To gdzieś na początku filmu to widzimy, a później strasznie mocno skupia się na człowieku, prawda? Jest bardzo blisko mnie, znaczy Sochy i bardzo blisko tych Żydów. I to jest właściwie jakiś rodzaj psychologicznego wręcz filmu, jakiegoś po prostu jakiegoś takiego dotknięcia tej tajemnicy dobra i zła, jakby oczywiście w tych dekoracjach, prawda, i w tamtym czasie, i w tamtej rzeczywistości.
Zostaw, tato, to dla Żydów.
Dla jakich Żydów? A nie, to...
Cicho, daj jej mówić.
Socha jest takim człowiekiem, jaki był zawsze. Po prostu tak go to niesie, że w pewnym momencie jego emocje, jego wybory, jego poczucie odpowiedzialności go pchają w stronę dobra. Można powiedzieć, że to się dzieje niejako wbrew niemu, bo w jego systemie wartości, no to właściwie to, co on robi, jest niemądre. No i mu wstyd nawet troszkę, się boi, że jak ktoś się dowie, że on taki frajer, to będą go mieli za tego. Ale naprawdę jest coś takiego, to jest tajemnica. Skąd się ten taki gen dobra bierze w człowieku? W jednym się bierze, a w drugim nie.